Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj ponownie gramy w Minecraft i jesteśmy, jak widzicie, w Netherze, e, właściwie dosłownie tam, gdzie skończyliśmy. E, no i myślę, że czas najwyższy się stąd wydostać, tylko muszę zlokalizować, w którą stronę musimy iść. E, Okej, czyli to będzie w tamtą stronę. E, I, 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 i... Tam. Gdzieś tam. No dobra, no to myślę, że musimy się przekopać. Oj, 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 tutaj widzę, e, musimy wyjść z tego kanionu, inaczej nic nie zdziałamy. No i kontynuujemy naszą e, podróż, naszą e, przygodę, jak to w końcu jest w tytule. E, Minecraft e, przygoda. Więc e, jesteśmy w ciekawym miejscu, tak swoją drogą. To myślę, że warto jest e, wspomnieć i trzeba tu uważać na różnego rodzaju um, ciekawostki czyhające na nas. Więc e, wydaje mi się, że w sumie to przytnę trochę tę drogę. Oczywiście, jeżeli coś się stanie, to na pewno będziecie e, mogli to zobaczyć. Także myślę, że już z samego startu widzimy się za chwilę. Hmm, to jest w pewien sposób e, mało ciekawy rozwój sytuacji dla nas, ponieważ nie mamy elity, przez co no musimy sobie jakoś poradzić. Jeju, i muzyka zaczyna grać bardzo głośno, ale to dobrze, bo artyści się spisali i to myślę, że musimy wszyscy przyznać. O! <laughs> Już myślałem, że po mnie. O, skończyła mi się tarcza. No to mamy problem. Miejmy nadzieję, że nie będzie nam potrzebna na przestrzeni e, tego e, Netheru, chociaż możemy też e, zrobić sobie tarczę. E, Mamy odpowiednie surowce. E, Tam nie ma piglinów chyba, są tylko zombie. No ale oj, dużo endermanów. Jest też piglin. Chciałbym zabić te endermany, mogą się przydać, bo mamy tutaj duże przestrzenie pokryte lawą. No i mamy całkiem sporo tych perełek z tych dwóch endermanów. Mm. I w sumie nie jesteśmy już też jakoś super daleko, to znaczy w jednej osi, w tej osi Z, Już spokojnie jest, teraz tylko w tamtą stronę musimy iść. Oho, i jest też nasz bastion, który zdobyliśmy w poprzednim odcinku. Jeżeli go nie widzieliście, to jak najbardziej zapraszam, bo wydaje mi się, że jest co oglądać, tak więc jeżeli nie widzieliście, to teraz wyłączcie ten film, idźcie do tamtego, a potem zastanówcie się nad e, ponownym podejściem do tego. Przynajmniej o to was proszę. No i mamy nasz portal, cudownie. W końcu się wydostajemy z tego e, miejsca. Mm, generalnie uważam, że Nether po e, update'cie jeden, e, jeden szesnaście, tak, jeden szesnaście to był update Netheru. Jest dosyć upierdliwy, szczerze, o ile jest zrobiony fajnie, to wolałem jednak stary. No ale myślę, że to już raczej kwestia gustu. Spójrzmy prawdzie w oczy, mamy tak naprawdę bardzo, bardzo dużo śmieci i trzeba coś z tym zrobić, bo no musimy iść dalej, nie? A no trzeba coś zostawić, bo inaczej no nie damy rady wyruszyć, żeby zdobywać coś nowego. Tak więc e, musimy się nad tym poważnie zastanowić, a najlepiej przy okazji powiększyć też nas, naszą skrzynkę. No i kolejny gravel się usunął. Wydaje mi się, że bardziej nie możemy oczyścić już ekwipunku. E, jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem ze sobą wziąć w dalszą podróż, a jest to oczywiście jakiś budulec, ponieważ e, no ciężko, ciężko się nie budować w Minecrafcie. Dlatego wydaje mi się, że postawię na netherrack. W Netherze go nie używałem aż tak dużo, ale to dlatego, że bardzo zlewał się z otoczeniem, a tego problemu z kolei nie będzie w naszym świecie zwykłym. Więc wydaje mi się wręcz idealnym surowcem do podróży. Dobrze, w takim razie zostawiamy nasze ciepłe mieszkanko, no i lecimy w dalszą podróż. Mamy ze sobą książkę, nasz notatnik oczywiście. Zobaczymy, co teraz spotkamy na naszej drodze. Na razie przechodzimy obok tych naprawdę niesamowitych klifów, które zresztą mijaliśmy już wielokrotnie, ale warto jeszcze raz popodziwiać, jak piękne one tak naprawdę są. Widzę przed nami rozwiązanie jednego z naszych problemów, otóż problemu bezsenności, ponieważ nie mieliśmy jak zrobić łóżko, łóżka.
A teraz, jako że znaleźliśmy owce, chociaż tylko dwie. Dalej nam brakuje minimum jednej nitki, a najlepiej całej nowej... A, jest też kolejna owca. No to nasz problem jest rozwiązany i przed nami e, trochę inne klimaty, ponieważ mamy tutaj dżunglę, co ciekawe. Pełno bambusa, ale musimy się przez niego przedostać. E, no ale nie widzę, żeby tu się działo coś ciekawego też, więc e, raczej, raczej prawdopodobne jest to, że popłyniemy po prostu e, dalej przez morze. O, i są żółwie, a to akurat ciekawa sprawa. Myślę, że nie pozostaje nam nic innego, jak e, dalej wskoczyć na naszą e, kaczą łódź i płynąć po prostu ku nieznanemu. A co gdyby udać się na e, podwodną przygodę, co? I jest też tam łódź. Wolałbym chyba najpierw tę łódź zobaczyć. I chyba gdzieś tu będzie ląd, bo... Nie, to jest pojedynczy klocek. Wydawało mi się, że, że zbliżamy się do lądu na podstawie... O, widzę ląd, dobra. A jeżeli chodzi o tę łódź, no to najpierw musiałbym ją zlokalizować, gdzie już nie pamiętam, gdzie była. A, tam jest, tak? Chyba. Co my tu mamy? Aha, to nie łódź. Ja już dobrze wiem, co to jest. O, wow. <laughs> Znaleźliśmy nasze pierwsze kryształy. Czy ja mogę to zebrać? Mogę zebrać, dobrze. Są ametyst shardy. Będzie można je hodować, więc weźmy ich trochę. Bloki ametystu. Możemy je craftować. Tak, możemy je craftować, więc nie wydaje mi się, że są potrzebne, a te kryształy możemy też chyba sadzić, tak? Coś jakoś, nie wiem, jakoś tak się robiło z nimi. Dobra, wypływamy stąd. Nie ma tu już nic więcej dla nas, ale tego się nie spodziewałem. To jest nowość, która doszła do nas w jeden osiemnaście albo jeden siedemnaście, już nie pamiętam. Jednym z tych dwóch w każdym razie. Wywalmy ten łuk, bo bez sensu tak trochę mm, trzymać go przy sobie. No i wydaje mi się, że możemy spróbować. Nie, dobra, ja stąd uciekam. Nie warto się w ogóle tu zbliżać, póki nie będziemy mieli jakiejś formy e, oddychania pod wodą. Nie, no teraz niestety nie jesteśmy na to e, gotowi. Ale wydaje mi się, że dalibyśmy radę, gdybyśmy tylko mogli oddychać. I najlepiej widzieć też pod wodą. Hmm, docieramy do naprawdę zapierającego dech w piersiach miejsca. I powiem wam tak.
No, nowy update zrobił robotę jak najbardziej, jeżeli chodzi o generowanie terenów. Widzę przed nami pewną łódź. Miejmy nadzieję, że e, uda nam się tam znaleźć jakąś mapę. E, wtedy moglibyśmy jeszcze jedno serce e, morza zgarnąć. W sumie nie jest ono nam jakoś super potrzebne, ale żelazo i złoto e, z takowej mapy skarbów jak najbardziej byłoby dla nas użytkiem. Swoją drogą to jest łódź w naprawdę dobrze zachowanym stanie. Nawet nie jest cała podtopiona. No, bierz to. Lapis, nie. Emeraldy zostawiłem. Nie. Mam nadzieję, że nie przyjdzie nam e, potrzeba e, handlu, bo wtedy <laughs> no, może być nieciekawe. Jest, jest nasza mapa skarbów. Cudownie. E, zobaczmy w takim razie, jak to wygląda. W którą stronę my byśmy musieli się udać. W ogóle zapada noc. To już nie jest zbyt przyjemna sytuacja. O! No cóż, tego się nie spodziewałem zdecydowanie. To mnie zaskoczyło strasznie. Uff, ale się przestraszyłem, uwierzcie mi, naprawdę. To jest okropne. Oj. Dobrze, zginął? Mamy to. Jest też membrana fantoma. To byśmy sobie zebrali. Dotąd nie mieliśmy e, okazji pracować z takim materiałem, ponieważ zawsze spaliśmy, <laughs> kiedy musieliśmy, a teraz właściwie kiedy mogliśmy, nawet nie tyle co musieliśmy, a tymczasem no bezsenność jest nieodłącznym towarzyszem naszej podróży, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, warto się gdzieś skryć, to też tak przy okazji bym powiedział. Możemy sobie pozwolić na pewną dozę wygody. Weźmy deski, cyk, cyk, mamy łóżko. No i możemy iść spać nareszcie. <laughs> Nareszcie. Ale wydaje mi się, że to łóżko chciałbym jednak zostawić. Może nie, mo- może nie. Weźmy je ze sobą. Jednak. Hmm, może się przydać bardziej będąc z nami, aniżeli leżąc tutaj. Oj, widzę, że poszliśmy zupełnie w złą stronę, jeżeli chodzi o e, tę mapę i ten skarb przede wszystkim i też ciekawy kanion się tu podwodny wygenerował, ale jednak Zawróciłbym z racji na ten skarb. Hmm, to jest plaża, która kształtem może i troszeczkę nawet przypomina e, tą z mapy. I w sumie statek też jest w miarę niedaleko, więc pójście w tę stronę może być strzałem w dziesiątkę, ale o tym dowiemy się dopiero e, jak już e, e, albo kropka się zwiększy, zmniejszy, e, cokolwiek tak właściwie. I mamy też Pillager Outpost. No to dzisiaj sobie powalczymy w pewnej wieży. Oho! Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, to chciałem jeszcze zaznaczyć, ponieważ mamy tutaj również opuszczoną kopalnię i mamy tutaj e, złoża e, miedzi, co w sumie wydawałoby się spoko do zebrania. Ojeju, ile tego jest. E, a no tak, no bo fortunkę mamy, no przecież. E, nie mam co wyrzucić. <laughs> Więc chyba, chyba wystarczy mi stack. Oj, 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 oj. <laughs> No powiem wam, że te łańcuchy, dodanie tych łańcuchów to był strzał w dziesiątkę, bo zazwyczaj e, lubiły się generować te kopalnie tak po prostu w jakichś większych, otwartych przestrzeniach, a przez to, że nie miały żadnych podpór, to wyglądały po prostu głupio. Tymczasem teraz wyglądają zdecydowanie majestatycznie. Mm, widzę, że ci mają sporo klatek i tutaj coś się działo. To ciekawe. Ale nie mam pojęcia, co tu mogło się dziać. Najśmieszniejsze jest to, że ja kojarzę wszystkie te budynki, ponieważ <laughs> robiłem materiał o złym omenie. Jeżeli nie widzieliście, to bardzo zapraszam. No ale <laughs> musiałem je przestudiować. No to co, może na razie sobie niech golemy siedzą w klatkach, a my się zajmiemy e, ekipą. O, nawet świetnie, mamy kuszę, ale taką średnią kuszę. I mamy zły omen, mogę to wpisać do tytułu, jest! <laughs> Ale dajmy sobie to w ogóle na tarczę. Jest to dosyć opustoszały e, przyczółek. E, no i w środku też nie ma nic specjalnego. Jest jedna potka, ale to nam nic nie da. E, mapę ze sobą weźmy. E, no a to możemy podmienić. No bo hej, więcej było drewna. I sobie skoczmy. A golemy myślę, że możemy je wypuścić lub zabić. To jest w sumie dosyć dowolna sprawa. E, chociaż aż trzy są. Ojej.
Hmm, co by z wami zrobić, co? No mam ochotę was zabić, no ale wiecie co? Żyjcie sobie, żyjcie sobie, wyjdźcie stąd. Eee, pobijcie się z tymi pillagerami. Miejcie też coś od e, życia. O, a, jeszcze tutaj. Bo coś mi jeden zniknął. No i mamy zły omen. Jest, mogę to sobie wpisać do tytułu. Ach, moje pieniążki. Skoro o pieniążkach mowa, to jest też nasz skarbik, e, który e, będzie się znajdował e, tutaj. Tak? To możemy sobie zrobić tak, tak, tak i kopać. No i jest, tylko że e, cyk, cyk. Uff, bogactwo, bogactwo. Nie mam nawet co zamienić. Myślę, że w sumie mech może być dosyć mało przydatny. Oddychanie pod wodą. A to w sumie raczej mi się nie przyda podczas mojej podróży, ale ogólnie byłoby czymś naprawdę, naprawdę mile widzianym. Problem jest taki, że albo wezmę to, albo serce morza. Mm. I jest to bardzo, bardzo ciężki wybór. Chyba że wywalę zbroję dla konia. No i to jest akurat, myślę, naj, najbardziej optymalna opcja. W sumie tę mapę możemy tak naprawdę wywalić. E, raczej nam się nie przyda. Chociaż zostawimy ją w naszym, w naszej następnej zbudowanej przez nas bazie, której jeszcze nie zbudowaliśmy, ale myślę, że to kwestia czasu. I mamy kolejną mesę, co ciekawe. Okej, to jest interesujące. To z tego co kojarzę może, może znaczyć, że pod nami jest, że pod nami jest jaskinia i to nie byle jaka, ponieważ jest to Lush Cave, czyli nowy, e, nowiutki e, biom. Chyba że coś nie tak powiedziałem. Ale mam wrażenie, że, że dobrze kojarzy, kojarzy mi się. Zaraz to zobaczymy. Oho! Oho, udało nam się. Jesteśmy tutaj. Problem jest taki, że nie mam już żadnych pochodni. Dosłownie nic. Eee, więc miejmy nadzieję, że znajdziemy w miarę szybko jakiś węgiel, bo może być kłopotliwie bez tego. Hmm, nie ma tu chyba żadnego węgla. Przynajmniej nie widzę, tak właściwie nie widać nic prawie w tym miejscu. E, tak więc e, no mamy pewien kłopot. No nic, pozostaje nam tylko stąd wyjść. No znaleźliśmy to, czego szukaliśmy, <laughs> ale w sumie nic specjalnego poza tym się nie stało. No i jesteśmy, słoneczko już e, wschodzi, wschód słońca mamy.
Ech, idziemy dalej, nic nam nie pozostaje. Dalej nic nie znaleźliśmy i tu jest chyba kolejne drzewo, które sygnalizuje nam e, Lush Cave e, poniżej. Tylko teraz już raczej nie chcemy tam wchodzić, e, bo wiemy, że jest to bez sensu. Nie mamy żadnych pochodni, a tam jest jednak ciemno. O, jest i piramida. E, to znaczy piramida. E, chodzi oczywiście o świątynię. E, więc widzimy się już, jak będziemy bliżej jej, bo jest kawałek jeszcze trochę od nas. Oj! <laughs> Kolejne? Naprawdę. Mm, jest to ona strasznie podkopana. Widać, że e, widać, że już trochę tutaj stoi. E, zejdźmy na dół oczywiście. <laughs> Rozwalmy płytkę, nie chcemy żadnych niespodzianek. Curse of Vanishing to raczej nie jest nam przydatne, to jest za to bardzo fajne. E, I, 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 i. E, no, wywalmy stack netherracku. Weźmy dwa takie, oczywiście, jak najbardziej. I jest też zbroja dla konia, pff, bez przesady. O, widzę, że tam jeden na nas czeka. <laughs> O, i tutaj flankuje, no kurde, taktyki widzę. <laughs> To mi się podoba. Weźmy oczywiście, rozwalmy sobie potki. Cyk. E, o! Kolejny portal. No dobra, no to idziemy tam. Hmm, I uwolnijmy kolejnego biednego, uwięzionego golema. E, I niech się bawi. No, bawcie się, panowie. Cudownie. <laughs> Dobra, to ja uciekam. Cześć! Mm, ten jest też prawie nieruszony. O, a uuu. To wezmę. Tutaj też całkiem sporo, kurde. Ajajaj, my nie możemy wziąć wszystkiego i to jest nasza główna bolączka. Znaczy, to nie jest jakoś, chociaż na zombie. Oj, na zombie to to będzie robiło bardzo duże wrażenie, e, ale no rozwali się po paru uderzeniach, bądźmy szczerzy. Niestety nie możemy ulepszyć tego w żaden sposób. No a jeżeli chodzi o hełmik, to jak najbardziej poproszę. No bo jest to jakiś samoodnawiający się hełmik i mamy też trochę złota. I tam chciałbym się osiedlić i zakończyć ten odcinek, ponieważ ja już widzę, że trwa on stanowczo za długo, przynajmniej dłużej niż powinien trwać taki odcinek. Chciałbym je robić nieco krótsze. Tak więc to miejsce wygląda naprawdę ciekawie na, na nazwijmy to obóz, no można to tak nazwać. Na pewną, na pewną, pewien przyczółek. Wkopmy się troszeczkę. Cyk. Nie mam jak tego oświetlić. No to już jest nieprzyjemna sprawa. No ale dobra, zróbmy oczywiście crafting. Eee, jakieś dwie skrzyneczki. Albo jedną nawet, tylko na tyle nam starczyło z tego, co zrobiłem. E, włóżmy tutaj część rzeczy. E, zakopmy się. Oj. E, no dobra. W każdym razie to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w następnym. Cześć!